Wstawanie z leżenia tyłem do siadu prostego. Naszym zadaniem jest wstać poprzez zgięcie stawów kręgosłupa, rozpoczynając od odcinka szyjnego przez piersiowy i lędźwiowy, a następnie w pełni się wyprostować w siadzie. Dwoma najczęstszymi błędami, których musimy unikać, są podnoszenie nóg nad ziemię w trakcie wstawania oraz niezaokrąglanie pleców w trakcie ruchu w dół. Pracując z ciężarem, skupiajmy się, aby ręce były skierowane cały czas w sufit. Nie wykonujemy zamachu oraz nie opuszczamy ciężaru przed siebie, czyli nie robimy z niego przeciwwagi. Ćwiczenie możemy również wykonać ze sztangą w momencie, kiedy ketle będą na tyle duże, że staną się niewygodne do trzymania.